Dzień dobry, jesteśmy na komorze normobarycznej w Wygodzie i mamy tutaj sportowca, który zaprezentuje nam, ile więcej pompek można zrobić w komorze. Ile tak normalnie robisz pompek?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. No właśnie. To teraz... O, o. To teraz zobaczymy, czy będzie lepiej. Proszę bardzo. E, a ty liczysz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. Brawo!
Leszek, ty robisz cztery.
No.
Zacznij od siebie.
Pro, proszę bardzo. Tutaj nasz sportowiec. A co robisz? Grasz w piłkę. Gdzie?
Gram w piłkę w
Concordii. No proszę. I zrobił sześćdziesiąt pompek. Brawo. Dziękujemy.